Witam, z tej strony Mephiston. Zapraszam na kolejny krótki, króciutki tym razem filmik z gry American Truck Simulator, który producentem i wydawcą jest S C S Software. Tak jak obiecałem w poprzednim filmie, chciałem tylko pokazać ciężarówkę Kenworth W dziewięćset już po kustomizacji. Rzucony jest nowy lakier, sporo szczegółów dorzuconych, nie wiem, lampki, rama przednia, tutaj <clears throat> zderzaki, te, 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 te rury z przodu. Także ta ciężarówka prezentuje się dużo lepiej, jak w poprzednim filmiku, gdzie jeszcze była taka zupełnie surowa. No jest frajda z zabawy, chociażby z takiej, z takiej, z możliwości kustomizowania tych, tych, tych ciężarówek, ciężarówek, którymi sobie jeździmy. O, z tyłu też widać za mną ten sam model. Nie mogę niestety jakoś tak sensownie przybliżyć, żeby go pokazać. A! Świateł nie włączyłem. One też są po kustomizacji, to teraz widać, można sobie porównać, jak, jak wyglądają światła na, na, tym, na tej ciężarówce z tyłu za mną stojący, stojącej, a jak, a jak wyglądają na tej tutaj. No prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. No i ja skończę w tej chwili już nagrywanie. Pokazałem to, co chciałem pokazać, a też chcę jak najkrócej film nagrywać, żeby, żebym nie musiał go jakoś bardzo mocno kompresować. W efekcie po prostu spróbuję dać jak największą jakość, tak żeby można było się przyjrzeć dobrze tej ciężarówie. Także dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki. Zapraszam również na nową grę, którą w tej chwili nagrywam, Naval Action. Bardzo fajna gra. Polecam, polecam wszystkim. Na razie to jeszcze jest to early access, ale nawet w tej chwili gra wygląda naprawdę dobrze. No i cóż, do następnego spotkania. Pozdrawiam, Mephiston.